Siemka, z tej strony Gustaw7kameleon, a dzisiaj zagram w challenge na Kokscrafcie, a nim będzie po prostu zagranie w The Bridge'a, ale bez miecza. Nie mogę tak naprawdę bić się z przeciwnikiem, nawet w niego strzelać. Jedyne co, znaczy mogę się bić, ale po prostu bez użycia broni. Mogę go przepychać wyłącznie łapką. Dobra, wchodzę sobie na solo, już widzę, że ktoś tu jest. I teraz tak, no dawno nie było challenge'u z Kokscrafta. Też wystartował nowy tryb na moim serwerze, także za niedługo będzie pewnie jakiś odcinek z niego, ale dzisiaj właśnie odcinek z challenge'u, taki krótki i zobaczymy, co to będzie. Dobra, kurczę, boję się tego challenge'u tak szczerze, bo tu grają straszne spocuchy. On się pewnie zorientuje niebawem, że ja tu nie gram w pełni normalnie. No kurczę, już blisko całkiem byłem, szkoda, że się nie udało. Nie wiem, jak to się stało, ale dobra, jakoś jeszcze żyję. Aj. Jak to powiedziałem, to akurat zginąłem fajnie. Jest ciężko, szczerze. Dobra, może teraz. Aj, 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 nie, dobra, ciężko strasznie, ciężko. Tu się muszę naprawdę nieźle spocić, żeby coś zrobić. Tu za szybko jest to odnowienie postaci. Tu jest bardzo ciężko w ogóle coś zrobić. Dobra, ale jest 1-0, to przynajmniej tyle. Bardzo szybko jest to odnowienie. Tu powinno być 5 sekund cooldownu, moim zdaniem. Przynajmniej na moim The Bridge'u, jaki pewnie za jakiś czas tam wystartuje też na minigrach za jakiś czas w sumie. No trochę to może zająć, ale jeśli wystartuje The Bridge tutaj na moim serwerze też, no to myślę, że zrobię z cooldownem, bo tutaj akurat właśnie mi się to nie podoba. To jest jedyna rzecz, która mi się nie podoba tutaj w tym trybie na Kokscrafcie. W tym całym wykonaniu tego trybu właśnie jest bardzo słabe to, że od razu się respi osoba po śmierci. Powinno być to naprawdę tutaj znerfione. Dobra, udało się. Trzy razy udało mi się tak no, wskoczyć tutaj za trzecim razem i za drugim razem bezproblemowo całkiem. Tylko do tego pierwszego wskoku musiałem się tak natrudzić. O, zaczyna się wyzywanie. Bratek chyba już tu się poddaje mentalnie. No i dobrze, niech się poddaje.
Moja przewaga. <laughs> Haha, dobra, 4. Mamy to. Wyszedł! Ja nie mogę. Dobra, także to było naprawdę szybkie, ale mam nadzieję, że ten krótki challenge Wam się spodobał. Jak chodzi o dzisiaj, to tyle z tego materiału. Za jakiś czas pewnie jakiś challenge to już z mojego serwera, z minigierek. No bo tak jak mówiłem, właśnie wystartował kameleonmc.pl, a dzisiaj grałem na Kokscrafcie. Także dajcie znać, czy chcecie jeszcze jakiś challenge z Kokscrafta, a może z mojego serwera. No i pewnie taki odcinek za jakiś czas się pojawi. Także planuję również za jakiś czas zrobić turniej, tak jak kiedyś był z Duelsów na serwerze, tak teraz z Survival Gamesów. Także zobaczymy, co to będzie i trzymajcie się do następnego odcinka. Siemka.